Ech, wróciłem sobie <clears throat> jako spokojny człowiek do wioski orków. I co? I nie ma znów głupiego wodza i znów nie sprzedam zwyczajnej goblińskiej procy tylko na podpałkę. <laughs> Dobre, dobre. No szkoda, szkoda. Mam tu 25 skórek, które można by było jakoś wykorzystać w jakiś sensowny sposób, ale nie. Ej. Głupio, głupio, strasznie głupio się zrobiło. No nic, chociaż Kiel, no i Kiel oczywiście również jej brakuje trochę doświadczenia, no cóż. Nie pozostaje nic innego jak spytać ty na heja, co się dzieje i czemu atak na ludzi. <clears throat>
Ты на чей? А где вождь? Ракушка у меня, и, как я уже заметил, ящеры действительно сразу после ее исчезновения стали очень агрессивны.
Урктар взял воинов и ушел. Нападет на людей, освободит стойбище. Ты тоже иди, иди, помоги.
И не подумаю. Вы же собираетесь напасть на людей.
Они пришли, напали, напали на стойбище. Всех убили. Воинов, детей, стариков.
Кир, ты как хочешь, а я пойду с Урктаром. Орки к нам отнеслись очень хорошо. Мы должны им помочь освободить их же земли. Да к тому же люди ведут себя здесь просто по-свински.
Ну, если верить тому, что я читал, люди ведут себя так очень часто. Тут нечему удивляться. Ладно, идем вместе. Отвоюем стойбище и проследим, чтобы орки в жажде убийств не уподоблялись людям.
Nie! Nie, ja nie chcę walczyć z ludźmi z wioski. No ja cię, to są orki, prawie zwierzęta. A wy chcecie im pomóc. Nie no, Kiel, tym razem masz minus 2 punkty, naprawdę. Ach, fatalnie, fatalnie. Kir, jak możesz ty się też na to zgodzić? A, nie, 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 nie rozumiem, nie rozumiem, czemu to tak wyszło, no kurde. Ach, no nie wiem, nie wiem, nie, no szkoda gadać, szkoda gadać. No mam nadzieję, że ten atak się nie uda albo coś w tym stylu, no cóż, zobaczymy. Albo pójdę zabić Babura, najlepszą postać w grze. <laughs> No nic, zobaczymy. A, i jeszcze jedna mała notka. By orki w żądzy krwi nie upodobnili się za bardzo do ludzi. Tak powinno być. <laughs> Nie no, dobra, dobra, żartuję sobie, ale tak naprawdę powinno być czasem, każdemu się błędy zdarzają. No ale od razu, skoro jest taka okazja, to od razu muszę przyznać, aha, to obozowisko, że Wingard, muszę powiedzieć, że Wingard odwala naprawdę świetną robotę.
Да?
Od razu jak pojawi się odcinek z jakimś tym <clears throat> błędem czy coś, od razu pół godziny już od razu jest naprawiony błąd, tak jak to było z tymi jaszczurami,
Ну ладно, но мне надоело тут бродить. Мне надоело тут бродить.
Точно.
jaszczuroludźmi i tymi. Więc naprawdę świetną robotę odwala, powiem to jeszcze raz i tak naprawdę nigdy nie
Шакалья сыпь!
Кто-то сам виноват.
będzie dość. Ojejku. A tutaj gadu, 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 a tu sobie dziku ubija nas.
И еще один.
No, może nie.
Я здесь.
A dobra, w sumie teraz jesteśmy, mamy po drodze do tego miejsca spotkania, już daleko obozu ludzi. Trzeba przeprowadzić dywersję w obozie, ilość obrońców, atak frontalny, zakończy się obóz, jest wciąż dobrze chroniony. Nie, no chyba sobie jaja robicie. Ech. Nie, no ja w to nie wierzę.
Да?
Jak możemy zabijać ludzi? Nie, nie idę tam.
Я здесь. Не на того напал.
Jeszcze więcej goblinów głupich. Giń, goblinie.
Я тут.
Dobra, i teraz
Я как настоящий воин.
Кто-то сам виноват.
jeszcze jeden goblin i nie, no naprawdę.
Твое место в могиле.
<clears throat> Jak można walczyć z ludźmi, będąc człowiekiem po stronie orków?
Я здесь.
Nie rozumiem tego, ja nie chcę.
Никогда нельзя загонять человека в угол.
Ach, jaj, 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 jaj.
От защиты к нападению.
Ludzie sobie tutaj wioski robią, walczą ledwo
Станешь пищей червей.
Кто-то сам виноват.
co. A ci ich chcą zabić. No ja nie wierzę. Ja rozumiem, że z Kadaganu przyszli, gdzie ludzie nie są zbyt dobrzy raczej.
Я здесь.
Standardowo, no ale mimo wszystko to ludzie.
Потеряли меня?
От защиты к нападению.
Pewnie sobie... Nie, nie wiem, no cóż. Co to tak ciężko idzie ten goblin?
Так. Никогда нельзя загонять человека в угол.
Wow, nie zauważyłem tego przedtem, ale zobaczcie, jak sobie babur odpicował wejście do starej kopalni.
Это у меня получится.
Naprawdę nieźle, nieźle. A zabijecie dzisiaj tego goblina czy nie?
Опять драка.
No, dziękuję. Ej, ej, ej.
От защиты к нападению.
Dobra, lekkie leczenie. Ach. Nie, naprawdę te nietoperze i wszyscy czarujący są żałośni, po prostu żałośni.
Кто-то уходит, кто-то остается. Такова жизнь. Я здесь.
No nic, ale zobaczmy, co będzie tutaj
Не
Мне
w
заблужусь.
надоело тут бродить.
tym.
Эх, опять драка.
Шакалья сыпь!
Przedtem tu leżał ten wóz, prawda? To była ta zasadzka.
Мои соболезнования.
No, a teraz jest stara kopalnia Babura. Ciekawe, jak się będzie nazywać.
Я здесь.
Lokacja sama w sobie.
Бойтесь меня.
Dobra, dziękuję, nietoperku.
Да?
I lecimy. Ło, ale olbrzymia. I już słyszę, że mnie tu nie chcą, bo są żywiołaki ziemi. O, jaka fajna. A, wiedziałem, że kopalnia Babura. Stara kopalnia, w której rzemieślnik zdobywał materiał do broni. Następnie, gdy wszystko co cenne zostało wyniesione, kopalnia i osiedliły się w niej podziemne potwory. No tak. No, no, nieźle się babur musiał nakopać, żeby <laughs> wykopać takie tunele.
Не заблужусь.
Ale czy na pewno wszystko co cenne zostało wyniesione?
Я здесь.
No, być może nie.
Да?
Dobra, zobaczmy tylko, jak silny jest ten żywiołak ziemi
Конечно.
С удовольствием.
i wychodzimy stąd. Oho, no to dziękuję.
Как приятно иногда просто прогуляться.
Поняла.
No to
Давно хотела прогуляться.
nawet nie zobaczyłem na jego statystyki, zobaczyłem, że ma 211 punktów
Я тут.
Небольшая зарядка не повредит.
życia i podziękowałem, szczerze powiedziawszy. Dobra, już wolę ludzi zabijać.
Шакалья сыть!
Musiałaś... Tyle ataku i idzie w błoto.
Я тут. Повеселимся?
I teraz zginiemy. No i kiel, kiel.
Кто-то сам виноват.
No. No.
Потеряли меня?
Никогда нельзя загонять человека в угол. Я здесь.
Więcej was nie było, prawda? Dobra, to tylko zwykłe szare wilki.
Я защищаю свою жизнь.
Kupiłbym sobie miksturki. Jakby były u wodza. Jakby był wódz. Tylko nie, on ciągle albo na harpie chodzi, albo nie wiem gdzie.
Защиты, нападению.
To sobie nie za bardzo kupię.
Никогда нельзя загонять.
<clears throat> No. No, wiedziałem. Bo nie trafiła, dlatego. No i ta misja
Истончайший червей!
Беги, пока не поздно.
nie będzie łatwa.
Да?
Coś mi się tak wydaje.
Я тут.
От защиты к
Повеселимся?
No i teraz będzie dużo lepiej.
нападению. Кто-то сам виноват.
Po zabiciu tamtego małego wilczka będzie w cholerę lepiej.
Уже иду.
Łatwiej, szybciej i przyjemniej.
Я тут. Потеряли меня?
Понятно.
Co my tu mamy? Kolejny wilk. Miło.
Шакалья сыть!
Да?
Dobra, już jesteśmy... Oho. O, jak miło tutaj jest. O, jak miło tutaj sobie ogr żyje.
Я здесь.
Jak fajnie, przedtem tego nie było. A szkoda, szkoda, bo tamta wysepka, ta pomniejsza, była taka trochę niewykorzystana.
Я защищаю свою жизнь.
No, to prawda. Miło, miło, że coś takiego jest. Giń, wilku.
Готовься! Главное не волноваться.
Co ci ludzie we wiosce sobie pomyślą? Że jakiś dżun,
Я тут.
Кто-то уходит, кто-то остается.
demon, czy co to jest, przyszedł ich zabijać.
Такова.
No kurde, hańba.
Иду, иду.
Hańba. Dobra, i co dalej? Wybij ludzi z obozu. Ten obóz zbudowali orkowie i to do nich powinien należeć. Nie! Nie, nie zgadzam się.
Давно хотела прогуляться.
Aha.
Поняла.
Wow, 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 wow. Środkowe szczyty, zapis. I to będzie jedna z tych wielkich bitew, tak? To jedna z tych bitew, na które raczej nie jestem gotowy. Niedoświadczona szamanka. Ło, cholera. Skoro młode orki są tak silne, no to mam... To jacy będą silni ci ludzie?
Да иду я.
Siła, siła, orczyco, proszę cię.
Я смерть, смерть твоя.
No, jeszcze nas napada ork, no jasne. Co tu się stało do cholery?
Понятно.
Na pewno tych jaszczurów tu wcześniej nie było, tylko po prostu ciała dołożyli, abyśmy ten...
Запишем по графе трофей.
No rozumiecie, abyśmy... O kurde, ile oni mają kasy.
И никакое это не мародерство.
Żebyśmy sobie wzięli po prostu. No i raczej nie dałoby się tego, nie da się za bardzo tego zrobić inaczej niż w ten sposób.
Как приятно иногда просто прогуляться.
Okej, niedoświadczony wojownik. No to ogień, ognia kiel.
А в класс?
Niedoświadczona czarodziejka, tak, skup na niej ogień
Эх, хотела я драться.
Я здесь.
swój najlepiej, to będzie najlepsze z twojej strony. O kurde, niedoświadczona łuczniczka, jak ona śmiesznie wygląda w tej zbroi. To ci dostali takie szmaty, a tamta dostała taką fajną zbroję z Gipad. Nie no, ale nadal to mnie boli, to mnie bardzo boli. Naprawdę mnie to boli, ta walka.
Хватит с меня беготни. Уже не мальчик.
Я тут.
Au. Ta walka ze swoim mnie boli, no boli mnie, no sorry. Musicie mi wybaczyć, ale...
Запишем по графе трофеи. Это скоро войдет в привычку.
Fatalnie. A, wiecie co? Czekajcie chwilę.
Не повредит.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Może tym razem się uda.
Эх, не хотела я драться.
O, tamta łuczniczka ma przerąbane, szczerze powiedziawszy.
Потеряли меня?
Пойду я потихоньку.
Конечно. Сейчас только слетаю туда и обратно.
A ty kiel, co tam?
Главное не волноваться.
Co tam? Nie możesz się przedostać na drugą
Потеряли меня?
Я здесь.
stronę? Dobra, no nic, no będę was leczył, orkowie, no bo cóż innego mogę wam pomóc.
Нет, сил больше нет.
Я тут.
Я здесь.
Być może się uda, no.
O, tam już Jasnowicka zamiast leczyć, to jak widać się zabawia w głupoty.
На это колдовство сил уже нет.
W ściany ognia i te sprawy, nie wiem po co. A ten goblin z włócznią, to co, on się do ludzi przyłączył? To trochę dziwne. Zaraz rozbiję szamankę, co jest niezbyt dobrą oznaką, szczerze powiedziawszy.
Я тут.
No, zobaczcie, jak wystarczy lekkie leczenie i jak już zawodzą ci orkowie.
Были бы у меня крылья, тогда да.
Nie mogą sobie z jedną czarodziejką poradzić. No i przydałoby się osłabienie umysłu. Ale ci łucznicy to jakiś fail, szczerze powiedziawszy, z mojego punktu widzenia.
Потеряли меня?
Kurczę, trochę zawaliłem, że nie przyszedłem tutaj przed całą tą ustawką. Jestem ciekaw, czy by ci ludzie byli do mnie przyjaźnie, czy wrogo nastawieni. Zapewne wrogo nastawieni, albo nie wiem, albo tego mostu by nie było. Na pewno musiałaby być jakaś blokada, że tak powiem. No, coś by tam
Я тут.
Нет, сил больше нет.
wymyślili, tego jestem pewny. Dobra, Kiel, ty się tak nie wypuszczaj na pierwszy ogień, okej?
Опять идти.
Kochana, mogłabyś? Mówiłem, żebyś się nie wypuszczała na pierwszy ogień. Bo mi tu zginiesz, jak nie powiem kto.
Потеряли меня?
No, aha, bo mnie wojownik zaczął z włóczni uderzać i dlatego taka lipa się zrobiła.
Я тут. А нет другой дороги. Умирать я не собираюсь.
Я здесь.
Bo jego nikt nie bije oczywiście.
Потеряли меня? Берегись. Давно хотела прогуляться.
Aha, nie, dobra, widzę, że przegrałem.
Я здесь.
Я тут. Потеряли меня? С удовольствием.
Tak, widzę, że już jest
Поняла.
Кто-то сам виноват.
trochę słabo z nami. I przegramy tą walkę, no właśnie. No, szczerze powiedziawszy, nie wiem, co teraz zrobić, chyba będę musiał się cofnąć, wczytać sobie wcześniejszy zapis, oczyścić mapę jeszcze raz i przyjść tutaj przed wykonaniem misji z muszlą, no niestety.